Hej, cześć, witajcie, tu Kapitan i zapraszam do Shadowruna. E, no dobra, e, jesteśmy w Kraus Bazar. Kraus Bazar, Kraus Bazar. E, nie jestem pewien, jak to dokładnie się wymawia, ale mm, to jest jakaś e, schronisko tych... Mm, tak jak był ten bar, pamiętacie, w tym poprzednim e, bar, jak to tam, e, stowarzyszenie, czy tam e, gildia szwaczy. Tak mamy tutaj ten taki bazar, jakieś schronisko dla, dla tych Shadowrunnerów, gdzie mogą ukryć się przed policją, przed ludźmi, którzy ich ścigają. Okej. Okay. Dobra, wchodzimy do środka z śmierdzących kanałów do ciepła naszego schroniska, naszej kryjówki. W środku czeka jakiś mężczyzna. Kim jesteś? Paul Amsel. Stało się coś złego, prawda? Daję krok do przodu, ujawniając, pojawia, teraz możesz zobaczyć jego twarz, którą przedtem ukrywał w, w cieniu padanego, padającego światła. Światło odbija się, no nowe światło odbija się od jego okularów. Widzisz jego twarz bez, zupełnie wypraną z emocji. Paul Amsel to drużynowy fixer i landlord. Część dealer i broker informacji na pół etatu. Jeden z najlepiej e, ludzi z najlepszymi koneksjami w Berlinie. Teraz e, fixer, wiecie kto to jest. Fixer, fix to jest naprawić coś, coś, coś załatwić, coś zrobić, coś, jeżeli czegoś potrzebujemy, jakiegoś fixu, coś, coś na przykład broni, e, e, narkotyków, znaleźć coś kogoś szybko, idziemy do fixera, coś nam załatwi, sfiksuje nam coś. Landlord to jest ktoś, kto wynajmuje rzeczy, to jest właściciel, to jest ktoś, kto prawdopodobnie jest właścicielem tej kryjówki, tego schronu. Um, także o, to gdybyście, gdybyście nie wiedzieli, kim, kim jest ten fixer lub landlord. Okej. Okay. Przeciągłe spojrzenia drużyny i już wie wszystko. E, Ponure twarze, e, ciężkie spojrzenie, e, wkurzona Eiger, brak Moniki. Miałem złe przeczucie. Czy ona... Jak to się stało? Jego twarz um, bieleje niemal jak wapno. Um, ciężko przełyka ślinę. Potrzebuje chwili, żeby przerzuć ten fakt, żeby pogodzić się z tym. Mm. To była ustawka. Ktoś, czekajcie. Coś, coś w Stanach zabezpieczonego, zabezpieczających schronu. Podpiła się i było... Wszystko skończyło się w sekundę. No dokładnie tak było. Dietrich. Widziałem już kiedyś, jak ktoś kiedyś próbował usmażyć Monikę. To, to było coś gorszego. Glory kiwa głową, jak zwykle robotycznie i nie wykonując zbyt wielkich ruchów. Monika zginęła z bioprzewodnikowego udaru. No, chyba tak.
To prawda. Eiger wskazuje cię palcem. A ten idiota stał tam i pozwolił, żeby to się stało. Ech. Odga- odsuń jej rękę. To, to gówno prawda. Eee, szof, e, tak, odtrąć jej rękę. Eee, dotknij mnie jeszcze raz. Wyzy- wyzywam cię. Zignoruj to. Nie, nie możemy pozwolić. Hmm. Jest jeden przywódca w tej grupie i to jestem ja. Zresztą ta Monika się na to zgodziła. Jak kiedy jej nie ma, to ja tu dowodzę. Nie mogę pozwolić, żeby ktoś tutaj sobie e, pozwalał na takie rzeczy. Jeżeli chce być w moim składzie, ta dziewczyna, to musi, e, Eiger musi się wstąpić do szeregu. Jak trzeba przywrócić do pionu. Zresztą znacie tą zasadę. Gdzie to tam ostatnio robiliśmy tak, ten, taki sam układ, słuchajcie, e, w The Banner Saga. Jest na moim kanale. E, zobaczcie sobie. Też tam miałem żołnierza, który, e, któremu nie podobało się moje dowództwo. E, dobra, dotknij jeszcze raz. E, Eiger otrząsa się z zaskoczenia. E, na jej twarzy pojawia się e, piekielny uśmiech. Grozisz mi? Poważnie? Jej, jej ręce zaciskają się w pięści. No dalej. Daj mi tylko wymówkę, żeby rozwalić ci łeb. Nie, to wszystko głupota. Kapitan Barowiec e, dobrze się spisał, Eiger. Wiem, że tego nie widziałaś i wiem, że na mnie wierzysz, ale dobrze mu poszło. Więc e, zrób nam, wyświadcz nam wszystkim przysługę i zamknij się, dobra? Przemknąć się? Jebać to! Odwraca się do Dietricha. Potrząsa nim, ale on stoi twardo. Szanuję cię, Dietrich, ale wiesz co? E, nie masz mojego treningu. Żadna z was go nie ma. Monika była dobra. Była najlepsza, prawda? Ale była zbyt pewna siebie. Traktowała robotę, jak to by była jakaś gra. E, stała się z... Mm, robiła to zbyt długo. E, I każdy, kto tak robi, prędzej czy później trafi do piachu. Eiger z powrotem odwraca się do ciebie. Jeżeli byłeś uważny, już teraz wiesz, że to wszystko twoja wina. Mogłeś pilnować Moniki. Tak samo ją, jak i drzwi. Dosyć, Eiger. E, jego głos jest ochrypły, a e, twarz nie wyraża żadnej emocji. Dosyć. E, Eiger napiera dalej. E, nie zwraca uwagi na, na to, że ktoś próbuje uspokoić. Jej głos jest wciąż spokojny, ale w jej oczach płonie płomień. Widać ogień. Jak długo minęło od... Ile, ile sekund minęło, odkąd odpięliście Monikę od sieci? Cztery? Pięć? Wiesz, jak wielkie obrażenia może spowodować szok dla mózgu Deckera przez pięć sekund? E, widzę, że cokolwiek odpowiemy, będzie, wszystko będzie to samo.
Um, nie musisz na to odpowiadać. E, oczywiście, że wiesz. Monika umarła, ponieważ ty patrzyłeś. Stałeś na warcie. E, to wszystko twoja pieprzona... Dość! E, głos Amsela przera- przera- przeradza się w ryk. Uderza pięścią w stół. Eiger, ty i kapitan Borowiec policzycie się później. Ja usłyszałem już dosyć. Teraz trzeba podjąć jakieś działania. Nasz klient wysłał nas e, na, to, na, na coś znacznie większego, niż na początku myśleliśmy. Chcę wiedzieć dlaczego. Popieram. To miała być bułka z masłem. Zemsta to nie jedyny powód, dla którego powinniśmy go znaleźć. Widzieliśmy tam coś, czego nie powinniśmy byli zobaczyć. Myślę, że wciąż jesteśmy w niebezpieczeństwie. E, Paul zatrzymuje się, e, po, pauzuje na chwilę, mm, pociera skronie. Zgoda. Musimy zneutralizować to niebezpieczeństwo. E, musimy wiedzieć, z kim mamy do czynienia. W początku przyjrzyjmy się temu, co stało się dziś wieczorem. E, nie wstrzymujcie niczego. Każdy mały detal um, może mieć znaczenie. Co się stało w sumie? Mm. Powiedziała, Monika powiedziała imię Frunschen. E, tak, to jest, no, to imię powiedziała faktycznie. E, był ten koleś w tym pancerzu. I tak, powiedzmy o tym. Amsel robi krok w tył e, i milczy przez chwilę, zanim odpowie. E, ponownie się odezwie. Ogniste skrzydło. To całkiem niespodziewane. Wybaczcie, to przywiało stare, nieprzyjemne wspomnienia. Glory unosi brwi. Ogniste skrzydło? Jeden z najokrutniejszych wielkich smoków. Są tacy, którzy nie zgodziliby się z tym stwierdzeniem, ale oni nigdy nie doświadczyli grozy życia w cieniu, ukrywania się. Spogląda na, na Glory. Mm, jesteś zbyt młoda, żeby to pamiętać. To oczywiste. Ale moje pokolenie, pokolenie Niemców, Niemców moje, Niemcy mojego pokolenia, Feuerschwinge, tak to się chyba wymawia po niemiecku, to synonim chaosu, zniszczenia i śmierci. Smoki dzisiejszych czasów to subtelne kreatury w porównaniu do Feuerschwinge. Są podstępne i cierpliwe. Ona taka nie jest. Po ostatnim przebudzeniu przez, mi, przez cztery miesiące e, zabiła blisko, zabiła tysiące, tysiące żywych istnień. E, Amsel bierze głęboki oddech, e, uświadamiając sobie, że w jego oczach e, Że ma nawiedzone spojrzenie. <laughs> To były mroczne dni, niezliczone e, ilości kobiet, mężczyzn, dzieci zabite, usmażone żywcem we własnych domach przez e, stwora z legend. E, bez nadziei na, z, na to, że przyjdzie zbawienie lub ratunek. Um, to był horror, który, który ciężko zrozumieć. A więc co się stało? Nie wyobrażam sobie, żeby rozwścieczony smok tak po prostu sobie odszedł. W końcu udało ją się powstrzymać. Tylko dzięki mężczyźnie e, zwanemu doktorem Adrianem von Clare. Cóż, mm, Luftwaffe też się przydała. Oczywiście. Um, ale była to eksperymentalna broń zaprojektowana przez doktora von Clare, która w końcu przebiła jej pancerz, jej łuskę. Spadła w radioaktywne pustkowie, przysypana, e, zasypana e, całym stosem rakiet i kul. Hmm. E, radioaktywne pustkowie Sox, nie wiem co to jest. Dobra. Dziś znane jest to jako Dragonfall, smoczy upadek. Hmm. Nie musząc się obawiać smoczego gniewu, Niemcy ogłosili von Clara bohaterem. Współczesny zabójca smoków. Moja rodzina niemal czciła tego człowieka. Jeżeli Dragonfall był tak e, niezwykłym wydarzeniem, jestem zaskoczona, że o nim nie słyszałam. Kolejne lata przyniosły kolejne traumatyczne wydarzenia, Eiger. Nie tylko na poziomie narodu, ale na poziomie globalnym. Pojawiły się nowe gatunki zwierząt, które odkrywaliśmy niemal co, codziennie. Um, dwa lata po Dragonfall, um, po smoczym upadku, upadku tego smoka, e, pojawiła się, ludzie zaczęli ponownie zaczynały aktywnie używać magii, powróciła do świata. E, to było nowym źródłem paniki. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym e, nastał bunt, pojawiły się zamieszki, bunt e, orków i trolli. E, dały ludziom do, powód do globalnej paniki. Czy jesteś zaskoczona, że w takim zamieszaniu wyczyn doktora von Clara i um, pożoga Firewing um, zostały zapomniane? Smoki to wczorajsza wiadomość, to zeszłoroczny śnieg. Pociera skronie. Mm, ponownie. To stało się całe lata temu. Według mojej wiedzy E, historia Feuerschwing to tylko historyczna anegdota, nic więcej. No dobra, więc Monika próbowała nam powiedzieć o smoki, który zdechł, o smoku, który zdechł wieki temu. Przyciąga spojrzeniem po grupie, ale nikt nie, nic nie mówi. W końcu poddaje się. Ktoś ma pojęcie dlaczego? A Amsel od, odzywa się sfrustrowany. Nie, nie, nie ma to większego sensu dla mnie niż ma to dla ciebie. Ale Dragonfall to starożytna historia. Feuerschwing um, nie żyje od czterystu dwóch lat. Mm, ale jest, jedno jest pewne. Monika próbowała nam to powiedzieć. To imię. I jest to ważne. Powoli ma zaczyna mieć problemy z panowaniem nad sobą. Bierze głębokie oddechy. Mm, przyjrzę się temu i spróbuję znaleźć jakieś odpowiedzi. W międzyczasie, czy ktoś przypomina sobie coś jeszcze? Co się stało jeszcze? Powie, pomyślmy. Pojawił się ten koleś w militarnym pancerzu z, z minigunem. Pamiętacie go? E, przyprawił mi o zawał serca. Ale tak ostatecznie nie był aż taki twardy. No i uciekł. Nie wiem, jak to się stało, że on uciekł, ale uciekł. Był szefem ich ochrony. Musisz powiedzieć mi coś więcej. Jakieś detale? Coś przychodzi ci do, do głowy? Jakieś jego cechy? To jak wyglądał lub jak się zachowywał? Starszy koleś. To po pierwsze. To po tym, po tym jak brzmiał jego głos, zgaduję, że, zgaduję, że był e, po czterdziestce. Całkiem stary jak na orka. Skóra na jego twarzy pochodziła z przeszczepu. Um, jeżeli uda nam się znaleźć szpital, w którym to zrobiono, może namierzymy go jakoś. To już coś. Zobaczymy, co uda nam się wygrzebać. E, przypominacie sobie coś jeszcze? E, ta posiadłość, cała posiadłość była tylko przykrywką do tego, co się dzieje w piwnicy. Amsel przytakuje. E, to akurat jasne. To nie była mała inwestycja. Ktoś wywalił sporo szmalu, żeby to zbudować. I czasu. Miejsca takie jak to nie pojawiają się z dnia na dzień. No i to wszystko w tajemnicy. Zgaduję, że właściciele nie ucieszyli się z tego, że wyszedłeś z tego żywcem. Wiecie coś jeszcze? Nie, to wszystko, co mam. To niewiele. Amsel kiwa głową. Jego twarz jest mizerna i pochmurna. Zgadzam się. Um, piwnica, stary ork i dawno zapomniane wydarzenie. Um, zaraz, momencik. Czegoś na tutaj nie mówisz o naszym kliencie. Kto nas wysłał na akcję? Coś ukrywasz? Potrząsa głową. Nie, kapitanie. Niczego nie ukrywam. Jestem zmęczony, sfrustrowany i tęsknię za Moniką.
Pauzuję przez chwilę. Nic nie mówię o kliencie, ponieważ to nie ja nagrałem tę robotę. To Monika. Czerwieni się nieco. Ja chciałem, żeby... Mówiłem jej, żeby nie brała tego, ale tej roboty, ale powiedziała, że to będzie bułka z masłem. Z Moniką niedawno skontaktował się mężczyzna znany jako Green Winters. Aktywista z politycznej sceny F-State. Nigdy nie lubiłem człowieka, a z pewnością mu nie ufam. Ale Monika, Monika zrobiłaby wszystko, oddałaby wszystko za swoje poglądy. Wszystko za Flock State. Wzdycha. Ponoć przyrzekał jej, że te informacje, które wydobędzie, będą e, zadecydują o przyszłości i stabilności Flux. I to wystarczyło. Dobra, musimy namierzyć klienta Moniki i go przycisnąć. Zdecydowanie. E, uważam, że Green Winters wplątał nas coś znacznie większego i nie powiedział nam o tym. Kiedy się dowie, że coś poszło nie tak z naszą akcją, będzie chciał prysnąć. Będziemy musieli go znaleźć, zanim to się stanie. Potrzebuję tej informacji i to szybko. Tu w Kreuzbazar jest pewien człowiek. Turek imieniem... O, szlak te ich imiona. Altuk Burkazaj. Jest właścicielem małej kawiarni, małego sklepu. Nazywanego się Cafe Kezew. Potrafi znajdywać informacje. W przeszłości korzystałem z jego usług. Myślisz, że będzie wiedział coś o Green Wintersie? Amzet kiwa głową. Kiedy się dowiedziałem, że Monika odnowiła znajomość z Green Wintersem, skontaktowałem się z Altugiem. Od tamtej pory jeden z jego ludzi e, cały czas go śledzi. Jak powiedziałem, nie ufam człowiekowi. E, no i daj się z dobrego powodu. E, pogadam z tym Altugiem o Wintersie. Bardzo dobrze. E, powiedz mu, że cię przesłałem. Ja spróbuję wykopać jakieś informacje na tego, co dzisiaj się dowiedzieliście. Dobra. Pięć karmy, w końcu jakiś poziom. O, piesio. Mamy pieska. Spotkać się z tym. Game saved w końcu. Już się martwiłem, że nie dostaliśmy tego poziomu. Po ostatniej akcji, dobra. Wydajmy te pedeczki. E, martwiło mnie ostatnim tym, że nie mieliśmy... Mm, co to daje? Overwatch. E, jeszcze nie jest otwarte. Combat range. Overwatch by się przydał, to jest fajne, ale S M G, shotgun, rifle. Mamy rifle. Bierzemy to na jeden. Będziemy to mieli na... Ile to jest? Dwa. Hmm, to wali serią wali, podwójną, a to potrójną. To będzie dwa, trzy i tak nie weźmiemy.
Shade. Close Combat, tego nie chcę. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Biotech. Więcej hitpointów z medkitów. To jest... Mm, to się przyda ten punkt. To weźmiemy. Coś jeszcze? Drony. Pamiętacie, jak wziąłem drony? <laughs> Raz użyłem, raz użyłem. Jak chcecie sobie, wróćcie do mojej tej poprzedniej serii um, Shadowrun Returns. Tam miałem bohatera też takiego samuraja i wziąłem mu ten. Wykupiłem mu drony i chyba raz tylko użyłem na jednej akcji i później już więcej nie wróciłem. Punkty zmarnowałem. To była, to były czasy. Dobra, starczy. Pody nie będziemy dawać. Quickness się przyda, ale to później. Mm. Dobra, confirm. Możemy teraz coś robić konkretnego? Czekajcie, co ja dałem? Biotech. I mogę chyba już teraz strzelać. Dobra, chodźmy. To jest Paul. To jest Dietrich. Kto to jest? Mm. Dante. Nasz piesio Dante? Um, no, mamy szafeczkę jakąś. Zobaczmy, co tu w szafeczce. A, to jest nasza skrytka po prostu. Skrytusia. Dobrze. Dobra. Co tam jest? Ktoś tu mieszka? No to jest chyba nasza kanciapa. Z Eiger muszę pogadać. Z Glory też mogę pogadać. Gdzie ten koleś jest? Jest piesio. Ciekawe, czy piesio idzie z nami na akcję. Mogę go wziąć? Ciekawy jestem. Piesio umie mówić, czy nie? E, zbliżasz się do e, safe house, czyli do skrytki, do, do schronu. E, gdy z, za rogu wyłania się ogromna kreatura na czterech nogach. Dante, pies Moniki. Ogromny e, burek, e, mieszaniec nieznanych ras. Um, e, piszczy cienko, wchodząc do pomieszczenia. E, głowę ma przy ziemi. O! O cholera, Dante. Dietrich potrząsa głową. Nie martw się, piesku. Zadbam o ciebie. Na, na widok psa Moniki oczy Amzela e, napełniają się łzami. Wzdycha ciężko. Nie może złapać oddechu. Zaczął, e, zaczął piszczeć jakąś godzinę temu. Później zaczął wyć. I, i, i nie przestawał. Zamyka oczy. Wtedy sobie uświadomiłem, że coś się stało. E, spoglądasz w wielkie brązowe oczy i widzisz w nich inteligencję i smutek. Mm. Piszczy cienko i ociera głową o twoją nogę. Mm, co możemy zrobić? Damy mu jakiś przysmak. Weźmiemy przysmak z tego, z torby Moniki i damy mu jeden. Dante bierze przysmak do pyska, ale najwyraźniej nie ma apetytu, ponieważ po chwili wypuszcza go na podłogę. Um, Przy, dociska swoją, no ten, przytula się do, do twojej nogi. Chyba pies idzie z tobą, kapitanie. Amzo bierze głęboki oddech i powoli wypuszcza powietrze. Na jego twarzy pojawia się melancholijny uśmiech. Być może część Moniki będzie żyła w Dantem. Wróć do syf, do tego schronienia, kiedy skończysz interes z Atlungiem, mój przyjacielu. Z odrobiną szczęścia uda nam się namierzyć Grina Wintersa i dotrzeć do sedna sprawy. Gapi się w podłogę. A teraz myślę, że we should take out. Powinniśmy przemilczeć chwilę, zamilczeć chwilę. Zaciska usta. Za Monikę. Dobra, to sobie milcz, a ja muszę załatwić sprawę z tą... O, piesio idzie za nami. No proszę, mam go w drużynie? Czy nie mam go w drużynie, jak to jest? O, jest. Dante, co ty potrafisz, Dante? Action pool, dwie akcje masz, to ja. Armor nie masz wcale, siła jeden tylko. Dlaczego masz tylko jeden siłę? To taki słaby pies. Wszystkiego masz na jeden pies? Myślę, że będziesz miał jakieś... O, to taki pisklak z ciebie, piesio. Myślałem, że to jest jakiś pies bojowy, a ty jesteś taki piesek, taki kanapowiec troszeczkę. Mm. No dobra. Będę musiał tych wrogów pryskać tym jakimś sprayem o zapachu czapi albo jakiegoś innego przysmaku, żeby ich gryzł. Jakoś damy radę. Chodź, piesio. Czekaj, pogadamy z tą Eiger. Ona ma, jak zauważyliście, podkładam głosy bohaterom, staram się, żeby były takie same z odcinka na odcinek, ale ponieważ nie gram jak gdyby wszystkie odcinki jednego dnia, dlatego czasami głosy bohaterów zmieniają się, za co przepraszam. Ta bohaterka jest e, trolem, bo wiecie, że Shadowrun to jest taki świat przyszłości, taki świat Tolkiena w przyszłości, więc są tu wszystkie stwory, elfy, trolle, orki. Więc ona jest trolem, dlatego jest, chociaż jest kobietą, staram podać jakiś taki basowy głos, nie wiem, nie wiem, czy mi to dobrze wychodzi. W każdym razie, pogadałem z nią, Eiger. Eiger obdarowuje cię tak ciężkim spojrzeniem, że zmienia ci się niemal smak w ustach. To oczywiste, że wciąż wini cię za śmierć Moniki. Um, mogę coś dla ciebie zrobić, nieustraszony dowódco? Um, musimy pogadać o Monice. Nie, nie musimy, nie teraz. Nie zmuszaj mnie do tego, kapitanie. Jednego dnia, pewnego pięknego dnia porozmawiamy sobie i wykrzyczymy wszystko w twarz, ale nie teraz. Opowiedz mi wtedy o tym e, syfie, o tym szajsie, który tam się wydarzył i dlaczego naj, nasz najlepszy, nasza, nasza najlepsza przyjaciółka zginęła, ale nie dzisiaj. Dobra, Eiger, e, łapę, o co chodzi. Dam ci trochę przestrzeni. Dobry wybór. E, no dobra.
Chodźmy pogadać z tym. E, napiszcie w komentarzu, jeżeli chcecie, żebym gadał z wszystkimi bohaterami, nie, czy mam gadać z wszystkimi. E, nie chcę, żeby to wideo też było za długie, jak będę wszystkimi gadał, wszystko odkrywał, e, to powiedzcie co. To wideo będą trwały po pięćdziesiąt minut. Chyba że chcecie takie wideo, to napiszcie w komentarzu, jeżeli lubicie długie wideo. Ale wtedy, jeżeli będą takie długie odcinki, będę musiał, mówię, nie wiem, kroić się może na dwie części, wyedytowywać coś, e, nie wiem, czy chcecie taki materiał, taką formę jak starą Shadowrun, czy możemy, możemy go zmienić, tą formę, nie wiem, napiszcie mi, jeżeli chcecie. E, jestem otwarty na sugestie. Dobra, chodźmy tutaj. O, gdzie my jesteśmy? A, miasto. Jesteśmy w mieście. Okej, wyszliśmy na miasto. Wyszliśmy na miasto. E, w takim razie uważam, że to jest dobry punkt, żeby zakończyć tę przygodę naszą e, w tym odcinku. E, trzymajcie się, pozdrawiam was, do usłyszenia, do zobaczenia. Mamy pieska i chodzimy z pieskiem zarąbistym. Szukamy przysmaków dla niego, czapi i innych cudownych rzeczy. Staramy się rozwiązać tę zagadkę. Co się stało? Dowiemy się od tego kolesia, może uda nam się go przycisnąć, ale to już nie dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć.